Witam was, roztańczony thaneeee i naukowiec. Witamy was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Half-Life Crowbar Only. Widzimy, że ma jakieś drgawki, albo po prostu tańczy. Nie wiedziałem, że Einstein tańczył. Super. Wykończymy go do końca. Nie, nic nam nie powie. Padł jak dziewczynka. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Leży jak dziewczynka. Nie, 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 dobra, nic nie było. No zaraz Lubkurt będzie miał jakieś, jakąś matę myśli. Już pamiętam po wczorajszym naszym wspólnym graniu. Z tą drogą zapraszam na jego kanał. W porządku, gościu. Aaaa! Oszalała! Ale my, my, ja jestem od tego sprytniejszy. No to tak, w tym odcinku właśnie pokonamy tego potwora i tutaj włączamy zasilanie.
I seem to be wounded, but I can keep going.
Kolejni tutaj tańczą. Świat tańczących naukowców. Jest! Tak, no powiedziałeś tak. O! Dostałeś swoje klejnoty. Od... Czy, czy co tam masz? Nie wnikam. A! Prawie by mnie to zmiażdżyło. Wow! Się wystraszyłem. Mm, mm. Wszystko działa? Proszę bardzo. Czyściuteńko. I teraz schodzimy na dół. Uniknąłem tej zabawy z tą drabinką, tak jak kiedyś. Nie mogłem z niej zejść i cały czas wpadałem do środka. Oczywiście. Coś mi powiesz? Nie. Postanowię zniknąć. I teraz. Nie ma windy, nie ma windy. Tu jest drabinka. Za pierwszym razem, jak, jak, jak tą grę grałem, strasznie się męczyłem, bo nie, nie, nie wiedziałem, co ja mam tutaj zrobić. W ogóle tej drabinki nie widziałem. O, hopsasa, hopsasa, o, o, o! I teraz po to były mi te, te kartony potrzebne, pudła. Oj, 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 oj. Zostaw mnie! Nie! A! Dobra, chyba, chyba sobie odpuści. Tak, odpuścił sobie. Tak, na pewno sobie odpuści po czymś takim. Lecimy go pokonać. Coraz większe zniszczenia robi. Przecież nie no. Tak czy siak muszę te rozwalić. O, to teraz. Dobra.
Ups. Dostałem wiadomość, którą będę musiał zaraz odczytać. Wow, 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 wow! Sekundę, zaraz do was wracam. Witajcie, tu znowu thaneeee i jestem z wami z powrotem. Tak jak żeśmy tam zginęli, to teraz tutaj narobię trochę hałasu. Oj, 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 o Jezu. Ledwo, ledwo. Dało radę. Dobra, gdzie teraz? I chcę iść naokoło. Oczywiście musiałeś, ale pobadał tylko, ale F siedem muszę nacisnąć. Zobaczcie. Ups. Gra jest przerażająca. Czasami. No i skąd wiesz, że tutaj jestem? Idę na shifcie. Widzicie? Nawet nie skradając się. Ja wiem, że tutaj, tu, tutaj ogólnie ten, ten poziom właśnie przechodzi się granatami grając. Ja sobie świetnie daję radę bez granatów. Teraz kolejny błąd. Włączamy zasilanie. Trzeba było normalnie z tamtej strony, ale jestem mądrzejszy i włączę z tej. Ups. Ale gdzie, gdzie tutaj się stawało, to ja nie pamiętam, bo gdzieś, gdzie, gdzieś jeszcze trzeba było stanąć i wtedy się ginęło. A tutaj Barney postanowił, postanowił się schować głowę w ścianę, nie oglądać nas więcej. I proszę bardzo, test fire. Włączamy. Żegnajcie. Goodbye, my friends. Odrzuciło mnie. Oj, biedaczyska. Biedaczyska. Teraz tam wychodzimy. I powiedziałbym, że to koniec odcinka, ale za krótko trwa, więc jedziemy dalej. Pamiętam, że tutaj jakoś tak, pamiętam, ćwiczyłem, ćwiczyłem. Lata praktyki. O, nie wyszło. Nie pójdzie na marne. Nie. A może jednak lata nauki. No kurde. Uda się, tym razem się uda, jestem tego pewien. O, powiedzmy.
O! I tym razem się uda, nie? Za drugim razem na pewno się uda już. No, udało się. Proszę bardzo. Staliśmy na kolejnej niewidzialnej ścianie, tam była. Teraz tutaj. Bardzo nie lubię tutaj schodzić. Oj, wywaliło mnie... Nie, wydawało mi się, że wywaliło mnie do pulpitu, tylko czarny ekran był. Patrzyłem się w ciemność. I teraz. Hopsasa, tutaj oni są. Już niestety nie żyją, ale pognębimy ich jeszcze, wpłyniemy w ich ciało. Są puste w środku, jak widzimy, pustaki. Barney postanowił sobie łyknąć. Trochę tego dobrego. Co nie? Oj, postanowił eksplodować. To z kolei był Barney szesnaście. Tak, Barney numer szesnaście. Identyczny koleś numer szesnaście. Hm. Wypływamy teraz tutaj na powierzchnię, tylko trochę łatwo mówić, nie? A trudniej zrobić. I udało się za pierwszym razem. Coś po prostu niewiarygodnego. Teraz tutaj mamy apteczki. Mm. Skończyliśmy pierwszą walkę z bossem. A następnego bossa nie będziemy długo niestety, znaczy może stety, nie, nie będzie trzeba bardzo długo czekać. Zaraz dowiecie, znaczy nie, no może nie tak zaraz, ale dowiecie się niedługo dlaczego. Hmm. A ja tutaj chciałem pokazać jeszcze kolejny błąd tak na koniec, bo znam tutaj co, co tutaj można zrobić. Przynajmniej wiem, że na PlayStation też tak się dało. Już wam pokazuję, o co mi chodzi. Pakujemy do tej mazi. So this radiation detected. No. Płyniemy do góry. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Płyniemy tym ciemnym kanałem. Tlen nam się kończy. Jeszcze żyjemy. Ściana. A to jest normalna woda. I zobaczcie, gdzie jesteśmy. Tutaj też kwas nas nie, nie parzy. Jesteśmy tutaj. Kwas nas nie parzy. A tutaj beczki tak fajnie giną. Aaaa! Krótsze życie każdej Hanki to karton. Dobra. Dobra, to tyle, co wam chciałem pokazać. Teraz idziemy już normalną ścieżką. Idziemy dobrą, idziemy, jesteśmy, stoimy teraz po dobrej stronie mocy. Tutaj też taki mało oszustewko, bo tam trzeba było rozkręcać jakieś rzeczy. I teraz, co się wydarzy tutaj? Czemu jest ślepy zaułek? I co się zaraz stanie? Dowiecie się w następnym odcinku. Komentował dla was thaneeeee. Wiem, że ten odcinek nie jest za długi, ale no ch- chyba takie dziesięciominutowe właśnie odcinki będą, osiem, dziesięć, nawet nie wiem, ile ten trwa. Trzymajcie się, cześć.